Czy to nowy rodzaj wabika? Taki jest tytuł te, tego klipu. Jakieś takie blade kolory, kiepska jakość, ale musicie mi to wybaczyć. Rzucony pistolet do góry. What? What? Czemu tam ciało leci górą? <laughs> Tutaj do niego strzela przeciwnik? Nie mam pojęcia, słuchaj, nie, nawet granaty czegoś takiego w C S nie robią, żeby ciało lewitowało. Czy jest mi ktoś z was w stanie to wytłumaczyć? Jakim cudem przez mida leci terro? Manekin terrorystów. Okej, zabił jednego. Nie wiem, nie wiem, słuchajcie, o co może chodzić w tym klipie. Zaraz się okaże. Trzech na dwóch. Idzie plant. What? Co? Co to za jakiś kolejny glitch tej postaci? Dopiero co widziałem wcześniej, jak jakieś ciało terrorysty latało po całym midzie na daście, a teraz takie coś? Co to jest w ogóle za pozycja? Powiedzcie mi! To rzeczywiście manekin. <laughs> Ej, chciałbym takie coś zobaczyć w meczu w C S ie. Jeśli szukasz strony do otwierania skrzynek w C S G O, sprawdź Hellcase. Z kodem MERVO dostaniesz siedemdziesiąt centów darmowych funduszy do wykorzystania na stronie, a z kodem Mervo piętnaście dostaniesz plus piętnaście procent przy doładowaniu za dowolną kwotę. Linki w opisie, zapraszam. Wallhack nie może naprawić czyjejś głupoty. Taki mamy tytuł. Ojejku, strasznie głośny klip. Ja może lepiej wyciszę dźwięk, może będzie potrzebny, to później włączę najwyżej jeszcze raz. E, oglądamy Overwatcha The Suspect z jakimś obvious bunny hopem. Scout w ręku, także to już wiadomo, że to jest oczywisty hacks. I zobaczymy, co my tutaj będziemy mieli. Próbuję zabić go przez, przez sufit, tak? Nie da się tutaj... <laughs> Okej. <laughs> Okej, tego się nie spodziewałem, słuchajcie, Suspect nie mógł zabić przeciwnika przez ki- kilka powierzchni, więc się wycofywał, wycofywał na maksa. Chyba tutaj też podskoczył, albo nie, nie, bo tu nie ma barierki akurat w tym miejscu, tak mi się wydaje. Nie jestem pewien, słuchajcie, musiałbym to sprawdzić. Trafił chyba na idealnie na miejsce, w którym nie ma żadnej barierki. Tutaj wszędzie po bokach są barierki, nie mógłby spaść. Także naprawdę miał niezłego pecha i jak widać nawet z wallhackiem takim obvious i bunny hopem można przegrywać rundy. <laughs> Fajny berek. Akcja nasłana przez mego widza.
Nice. A drugi skanuje.
Widzę, że tutaj jeszcze jakiś... Poszedł pierwszy frag, frag z kosy i się gonią teraz. <laughs> Biegnie za tym. On o tym nie wie, nawet nie sprawdził teraz. Dalej nic. <laughs> Ładne dwa fragi z kosy. Dobra akcja, dobry berek.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Poznajcie Pyro. Taki jest tytuł, znaczy Pyro napisane po angielsku, więc podejrzewam, że chodzi o Pyro, czyli o postać Team Fortress dwa. Nic więcej mi się tutaj nie kojarzy z tym. Trzy mołotowy? Jakim cudem? Czwarty! <laughs> Okej. O co chodzi w ogóle w tej akcji? C T, wyobraźcie sobie, że stoicie sobie na miejscu tego C T K tutaj nasz... Piąty mołotow? Co?
Zobaczcie, tam ta, ten terror, szkoda, że to nie jest też inaczej pokazane. On rzuca jeden, rzuca drugi, wraca po martwe ciała swoich lub też przeciwników, rzuca trzeci, ale czemu idealnie w, i czwarty w to samo miejsce? Idealne zgranie z koleżanką i jej poświęcenie dla dobra defa. To jest akcja nasłana przez mego widza, zaraz zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Jakiś Ninja Defuse. Widzę, że perspektywa trzeciej osoby z kamerki, nagrane demko, także okej, będziemy doskonale widzieli, co się w tej rundzie dzieje. Ustawiają się tutaj we dwójkę na besie. Spider-Man i, i Mary. Z tego, co tam mi napisał, to to są bohaterowie tego klipu. To, to wygląda, Mary jest, to jest ta chyba koleżanka. Mary jest wpatrzona celownikiem w jedno miejsce, tam oddał wcześniej strzał, więc to chyba okej, więc to jest jakiś plan. Poszedł smoke, a terroryści wszyscy wchodzą longiem. Okej, to może być ciekawe, jeśli nie sprawdzą tych dwóch C T ków w tym besie. O, już powoli się domyślam, co to może być. Ale no, terroryści serio? Nic tu nie sprawdzą tych smoków? Nie, oni myślą, że to są ich. Idzie, idzie, idzie bomba plantowana w samym środku, smoka. Mary ginie, a Spider-Man od razu po zaplantowaniu, za, po zaplantowaniu zaczął defa. <laughs> Bardzo fajna, śmieszna akcja. Zrobiłem grafikę z C S G O dla wszystkich. Counter-Strike Condition Zero, Counter-Strike Source i C S G O. Przeciwnik z bronią w ziemi. <laughs> To jest naprawdę fajna graficzka oddająca C S G O ostatnimi czasy. W niektórych momentach oczywiście, jak trafiamy na spinbotterów, ale wygląda to śmiesznie, <laughs> jak najbardziej. Podobne zdjęcie było ostatnio w filmie, ale tym razem co mówisz, gdy zginiesz w danym miejscu? Zdjęcie nadesłane mi przez mojego widza. E, oczywiście <laughs> nie, nie wszystko tutaj mogę przeczytać na głos z uwagi na przekleństwa i YouTube'a. Myślę, że to rozumiecie, ale no jest tutaj parę ciekawych akcji, jak na przykład pa-, parę ciekawych zwrotów, jak na przykład wskoczył ci tutaj na oknie, <laughs> albo dostał przecież, to gdy idziemy na B, widziałeś go na longu, jak? <laughs> Schowany w tym miejscu dziewięćdziesiąt sześć w trzech. E, na blisko nie rozumiesz, gdy się z kimś bijemy przez drzwi na blisko. <laughs> Sporo śmiesznych, prawdziwych określeń. Stworzyliśmy grafiki z Twittera C S G O jako naklejki w grze. <laughs> A to jest to słynne twitterowe tło i awatar oficjalnego profilu na C S-ie, prawda? Natomiast tego typu rzeczy jakby <laughs> można było nakleić sobie na bronie. Ja osobiście bym skorzystał, nie wiem jak wy. Gra już nigdy nie była taka sama od tego momentu. Taki jest tytuł tego filmiku. dwa tysiące piętnaście. <laughs> Eee, pamiętacie, że między meczami albo na koniec meczu można było rozmawiać z przeciwnikami? Oj, takie akcje się zdarzały. Tutaj wszyscy się wyżywali. Oj, zostawię wam, zostawię wam link do końcówki tego filmiku w opisie. Eee, coś pięknego, można sobie powspominać, jak kiedyś wszyscy wyżywali się <laughs> w tych łączonych czatach. Śmieszny ninja z pompą.
Numer Regon daje.
Akcja, akcja narysowana mi przez mojego widza.
Skąd mam to wiedzieć? To mnie nie interesuje w ogóle.
Coś tam gadają do siebie.
Numer Regon.
Numer Regon. <laughs> Akurat w trakcie meczu, serio, okej, jeden na trzech. Bomba zaplantowana i ma przy sobie nowe. Dwóch wbiegło, trze trzech wbiegło i go nie sprawdzili. Serio? Okej, poszedł pierwszy. Nie no, jak on to ugra jeden na trzy, nie wierzę. Co to są za rangi w ogóle? Poszedł. Uda się czy nie?
Nie może!
Czy wystarczająco czasu minęło? Wystarczająco. Gratuluję ugrania jeden na trzy znowu. Przeciwnicy nie mieli oczu chyba w ogóle. Dostałem wallhacka w grze. O, mapka Anubis. Wskazuje palcem na przeciwnika, o to w tym chodzi? <laughs> To jest dobre. Domyślałem się po tytule, słuchajcie. Dostałem wallhacka w grze, idzie sobie, odbija. Nie, nie odbija bombsite'u. Bomba nie jest zaplantowana. I typek wskazuje palcem, tam jest przeciwnik, tam idź, nie? To zbieg okoliczności niesamowity. O, wygląda to super. <laughs> Zdradził go. Martwe ciało go zdradziło. Co o tym myślicie? <laughs> Pies nacisnął i co, wyleci kosa? Nie, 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 nie wierzę w to. <laughs> Glock! Piesek dropnął Glocka. Gratulacje. A już myślałem, że będzie kosa, to by było, to byłby hit kompletny. Beatbox terrorysty. Co ja przed chwilą <laughs> obejrzałem w ogóle? Próbowałem tego wallbanga wielokrotnie. Takiej jest tutaj akcji, nie mamy głosu. Bardzo ciekawy view model. Naprawdę? Coś takiego? I w tego przebiegając... W obydwu! Bo stanie... Właśnie chciałem spytać, czy dostaniemy perspektywę przeciwnika. I co, jeden był ustawiony tutaj za tym czerwonym, a drugi wbiegał mida? Dobrze mi się wydaje? Nie, no słuchajcie. Pięknie, że dostaliśmy perspektywę taką. Co za wallbang!
Zatkało mnie kompletnie. Ninja na cashu. Akcja nasana przez mojego widza. Zobaczymy, co tutaj się będzie zaraz działo. Poszedł smoke i leci defuse. O, zmiana perspektywy. jeden na jeden. Co teraz się będzie działo? Nasz ma jedenaście H P. Nie ma defa <laughs> i stoi defuje, a przeciwnik do niego strzela, biega, szuka go. <laughs> Glitch bomby na Mirage. Uuu, i to jeszcze z takim sto osiemdziesiąt w powietrzu. Yy, tego glitcha nie widzieliście u mnie, ok? Nie będziecie go potem wykorzystywać w meczu i nie będziecie griefingować i przeszkadzać innym. Oczywiście, że nie. Zobaczcie na bombę. Taki jest tytuł. Widzę, że klip w spowolnieniu. Rzucił bombę. <gasps> Udało mu się zrobić kilka... I bomba wylądowała pionowo. Słuchajcie, nie widziałem jeszcze tego w C S ie, żeby tak się komuś udało rzucić. Zawsze ona upada jednak... <gasps> Ale triki. Czy ktoś z was, czy ktoś z was jest w stanie takie coś wykonać? Taktycznego? <laughs> Pierwszy, pierwszy raz wydaje mi się, że coś takiego widzę, żeby bomba wypadła w pionie. Być może zaraz na mnie nakrzyczecie, nakrzyczycie, że Mervo, ja tak mam w każdym meczu. Ale ja tego jeszcze nie widziałem. Nie wiem. Lewitująca bomba na cash.
O co chodzi w ogóle? What the fuck?
Akcja nasana przez mojego widza. To chyba bardziej tak powinienem oglądać.
Co się stało?
O.
O co chodzi? O co chodzi w ogóle?
Też nie wiem, co się stało i o co chodzi, ale wolałbym, żebyście mimo wszystko w poziomie wysyłali mi filmy.
What the fuck? Co się stało?
Będzie łatwiej.
O co chodzi?
<laughs> Ogranie kałachów goldów w dwa tysiące dwudziestym. Akcja nasana przez mojego widza. Że z dwóch na pięciu nie może go trafić. Ale zlagowane, co jest? Czemu to jest takie zlagowane? Jeszcze raz. Może będzie lepiej, już się załaduje lepiej na YouTubie. Parę strzałów ze skauta, nic nie idzie. Nie, to jest wina nagrania, jednak nie u mnie. Otoczył się z kolejnym, jest. <laughs> No nie wierzę, że trzy... Nie, te, tego trzeciego z kosy, tak. Myszka do wymiany. Akcja nasana przez mojego widza, napisał sorry za jakość, więc jak najbardziej mu to wybaczy, wybaczymy. Zaraz zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Z pięciu na pięciu widzę, trzynaście czternaście wynik. Końcówka meczu. No tutaj czeka, aż jakiś antyterrorysta mu chyba z... podejdzie B, zraszuje. Tak, tak coś podejrzewam, chyba że... Chyba że to jemu myszka się może zacięła i on tutaj po prostu utknął w tym spocie. Co tutaj się będzie działo? Obserwujemy, już minęła, nie wiem, cała runda. Mogę zobaczyć czas przecież. Okej, w końcu coś się dzieje, antyterrorysta podchodzi. <laughs> Co? Słuchajcie, on czekał przez ponad czterdzieści sekund tutaj w tym spocie i w momencie, w którym antyterrorysta postanowił wychylić, idealnie się odwrócił. Lepszych timingów nie, nie widziałem dawno. Zaawansowane taktyki Mołotowa w Silverze. Mamy trzech na czterech. Co to było? <laughs> Nie no to... To musi być jakiś troll. Jeszcze on nie zabił go z noża? Nie no słuchajcie, ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale... Albo oni specjalnie chcą kogoś zbanować. Taką, taką widzę jeszcze szansę, słuchajcie, że to jest po prostu jakiś griefing i oni specjalnie chcieli zbanować tego ziomeczka, który rzucił tego Mołotowa, nie wiem. <laughs> Ale z perspektywy tutaj osoby nagrywającej ten klip wygląda to bardzo śmiesznie. Po prostu sobie skanowałem. Akcja nacona przez mojego widza. Z pięciu na pięciu. Ho, ho! To chyba o ten strzał chodziło. Niezły podwójny headshot przez smoła. Takie coś, takie coś naprawdę rzadko się trafia. Mój ulubiony rush na office.
A K back.
Zobaczymy, co to będzie za rushyk.
Yeah, I know, and I didn't want anything else, so you didn't have to buy me anything.
Schował się. Uuu, nie wiedziałem, że tu można wskoczyć. Troszkę za głośno. Jaki movement! I drzewa, dachy. Co tu się dzieje? Kolejna półka? Okej, słuchajcie, ace! Ale jestem w szoku! W jaki sposób on to zrobił? Jak fajnie wykorzystał mapę. Office jest dużo ciekawszy niż sądziłem. Kiedy nie wiesz, czy teammate, to na pewno teammate. Akcja nacona przez mojego widza. Jeden na dwóch. Bomba leży. Cytek ją pilnuje. Nie trafił. Musi uciekać. A czemu Terro teraz strzelił no-scope'a swojemu w łeb? Nie wiadomo. <laughs> No i Cetek dał radę ugrać. Zrób to w prawdziwej grze i będę pod wrażeniem. Co jest? On tu utknął? Jaki boost! Chwila, czy to jest to samo? Nie, to jest inna, to jest inna sytuacja teraz. I można spojrzeć do respa. Okej, ten drugi, ten drugi dużo mniej użyteczny, ale ten, ten pierwszy boościk, to ja nie wiem, jak ta pierwsza osoba tutaj stoi w powietrzu. Jakoś tutaj gdzieś się zgliczowała przy tej ścianie, nie wiem jak. I druga na nią wskakuje, słuchajcie, i można bronić planta z tej pozycji. No jeśli ktoś z was umiałby to odwzorować w meczu, to też bardzo chętnie bym pokazał coś takiego. <laughs> Nie wiem, jak oni to zrobili. Naprawdę, naprawdę nie wiem, nie, nie wiem, jak ktoś w ogóle znajduje takie rzeczy, że można utknąć w powietrzu po prostu.
Byłem w szoku. Akcja nadesłana przez mojego widza. Zobaczymy, czy my też będziemy w szoku po obejrzeniu tej akcji, bo tak po tytule nie za bardzo wiadomo, co tutaj się może wydarzyć. Poszedł smoke, jest to wingman. Dwóch na dwóch, czy będzie jakiś zaraz skanik, czy coś takiego? Na to się zanosi trochę. I to no-scope! O, <laughs> gratuluję! Specjalny zrzut. Akcja nasłana przez mojego widza i napisał, że jego sojusznik wylądował na zrzucie i razem z nim spadał. I jak to się dzieje? Co ja widzę, słuchajcie, czegoś takiego w Danger Zone nie widziałem jeszcze nigdy. Jak, jak mu się udało na ten rzut wskoczyć, zeskoczyć? Musiał się zrespić akurat jakoś tuż nad nim, od razu z, z helikoptera wylądować na tym. Nie mam pojęcia, czy wskoczył tam jakoś minami. Wow. Jeśli macie pomysł, dajcie znać, jak on tam się dostał na to, bo ja nie wiem. Epicki granat. Akcja nasłana przez mojego widza. Uuu, jeden granat zabił trzech naraz. Pięknie, mimo wszystko coś takiego się rzadko wydarza. Bronił sobie C T ze scoutem. Fajnie mieliśmy to pokazane w ogóle z kilku różnych perspektyw. Pyk. Takie najdziki to ja lubię. Moja szkoła. Widzę, że uważnie oglądałeś odcinki. <laughs> Fajny strzał ze scouta. Polecam. Akcja nasłana przez mojego widza. Jest ze scoutem pod bombsite'em B. Widzę, że wszyscy praktycznie terroryści tutaj idą, więc może być ciekawie zaraz. O! Trzech przeciwników zabitych jednym strzałem. Potrójny headshot ze scouta na raz. Rzadkość. Najwyższy poziom rozgrywki z obydwu teamów. Widzę, że mamy perspektywę z trzeciej osoby. Wjechał na plecy. Strzela. Ojej! Co ja oglądam? Dwóch przebiegli na fleszu! Co? Ale tutaj ktoś ma cały czas powiadomienie, żeby aktywował Windowsa przy okazji. Kompletny silver, kompletne zamieszanie. Stracił wszystkie pociski w P dziewięćdziesiąt. Ten dalej biega, strzela. Ten dalej tam go szuka z nożem i ginie. Jejku. Caption this, czyli można to przetłumaczyć jako podpisz to, czy coś takiego. Nie wiem w sumie jak... Nie wiem w sumie jak to przetłumaczyć. Asysta z pierwszego fragu z granatem i potem cztery zabójstwa z jednego strzału za wupki, ale się wszyscy ustawili w jednej linii, słuchajcie. Gdyby tylko, gdyby tylko pierwszy jego sojusznik rzucił nejda, a nasz bohater tego klipu jako drugi, to miałby pięknego ace'a. Zobaczcie, tutaj ułamki sekund ten granat poleciał jako drugi. Jak to się w ogóle, słuchajcie, stało? Cyk.